Siema widzowie, dzisiaj gramy sobie w Bedwarsy. No i przepraszam was, że nie było filmików, po prostu nie miałem kiedy, kiedy nagrać, byłem na obozie, ale teraz już jest nowy filmik. Zagram sobie trochę w normalne i oczywiście Lucky Bloki. Najpierw zagram sobie w normalne, ale zachęcam was do zostawienia suba i łapeczki w górę, bo naprawdę dobijmy sześćdziesiąt subiczków. Mamy pięćdziesiąt pięć, to niech będzie sześćdziesiąt. Napiszcie komentarz Bedwars, a przypnę wam serduszko w komentarzu. I to na pewno zrobię. Tylko pamiętajcie, subik i łapeczka w górę. Dobrze, my już będziemy przechodzić do odcineczka, czyli do naszych ukochanych łabędzi, który właśnie się patrzy na mojego przeciwnika, który zaraz pewnie będzie do mnie le- leciał, ale zanim to on do mnie poleci, czyli pan biały, poleci do mnie, jak właśnie widzimy, nick pan niebieski, który w sumie już tutaj idzie, więc trzeba uważać. Mam lagi. Spróbuję później zrobić tak, żebym nie miał lagu, bo jak widzicie, lagi są bardzo duże. No i oczywiście przegrana, jak zawsze na samym początku odcineczka. Więc zaraz, więc zaraz, teraz będzie przerwa, a ja spróbuję co zrobić z internetem. Dobrze widzowie, problem internetu zażegnany, więc na szczęście, bo jakby mi się właśnie teraz wy-, wyłączył filmik przez internet, no to serio by było źle. Oczywiście, jeśli będzie mi lagować, to po prostu wezmę i dam inny internet. No i oczywiście mi laguje. Jeszcze myszka mi nie chce tak dobrze. Nie, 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 nie. Ustawienia myszy, czułość. sto dwadzieścia dwa. Za dużo, za dużo, za dużo. sto pięć, sto pięć, tak. Już dobra, tak. Wiecie co? To. No i widzicie to? Skrzyneczki nie mogę dobrze otworzyć. No, bez podkładki teraz dobrze jest. No ty... Nie, gdyby ten lag mnie jeszcze tam... Aha. No i super.
I jeszcze mnie będzie cofać. No, no i oczywiście będzie mnie cofało, bo jakby że inaczej. Widzowie, nie udało się beda, więc może spróbujemy tutaj na Speed Builders. Jeśli się nie uda, to po prostu olewam to i spróbuję zagrać coś innego, bo nie wiem, czemu jakoś internet akurat dzisiaj nie działa. Może dlatego, że laptopa tu dawno nie włączałem. Po prostu uruchomię go ponownie la laptopa i może się uda. Bo nie wiadomo, może to, to przez to. Ale jedną rundę sobie tego możemy zagrać. Aha. Dobra. Hmm, hmm, no dawajcie szybciej tą grę. Tak. No i ciekawe, co teraz będziemy mieli jako pierwsze. Dom do góry nogami. Jak ja to mam niby zrobić? No, to są typu płytki, to dlatego to mnie wtedy tak myliło. Bo to musiały być półpłytki, pyk, pyk. Tak. Tak. I teraz tak. Nie, od dołu. Dobrze. Aha, trzydzieści dwa. Czy ktoś miał gorzej? Odpowiedź brzmi nie. Albo tak. A, w sumie on zrobił tylko deskę. Aha. Nie, na tym odpadnę. Jak ja nie umiem robić kwiateczków. Dobra, jak to jest? Taka wieżyczka z dołkami. Okej. Dobra, tego kwiatka zrobię w sumie byle jak, bo i tak mnie to nie obchodzi. Ja, jak ja to zrobię? No, chodzi mi tylko bardziej o tego kwiatuszka. Bo jak odwzoruję tylko to ładnie, to chociaż mi nie powinni to zaliczyć. Hop, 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 wieżyczka, wieżyczka i wieżyczka. Teraz cyk, cyk i cyk.
No, jak? A, dwa T. Okej, dwa T. Tak. osiemdziesiąt sześć procent. Proszę, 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 proszę. Jest. Kto? Ej, on miał na, nawet, nawet chyba. Kostka ironowa. Dobra. Spróbujemy. Ale nie wiem, czy się uda. Dobra, tu trzeba zacząć tak i hop, hop, hop. Tak, tak, tak. No szybko tak, tak, tak. Dobra, siedemdziesiąt procent. E, tam, tamten miał gorzej. O, ten tu miał gorzej. A nie mówiłem? Ja zrobiłem tam. Okej, czyli dół raz, dwa, trzy, dwa ten, dwa ten. Czyli na samym dole muszą być. O jacie. Na samym dole muszą być chyba te. Tak. Teraz muszą być świerkowe. Teraz musi być tropiki. Bo to było z jednego. I hop, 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 hop. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Dobrze? Nie. dwadzieścia osiem procent. Na samym dole miało być sto osiemnaście. Jest, dobrze, że nie ja. Ej, moim zdaniem buduję stąd naj, najgorzej, a ma po prostu farta. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Jeden od góry, jeden w bok, trzy i pyk. Tak, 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 tak.
Aj. Czas mi nie starczył i przegrałem. Oj, bober, który to... W sumie chyba więcej ode mnie. To, to nie wiem. Dobra, i co my tu mamy? Muszę zbudować... Nie. Dwa i dwa, okej, szybko tu, tu, tu. Tak, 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 tak. To jest taka kosteczka, jakby to mógłbym nazwać. Tak, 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 taka kostka. Identycznie tu. Tak. Znaczy, tak, tak, tak. pięćdziesiąt trzy, kto miał gorzej? No ja. Nie, on, on, on. Ja! No, widzowie, ja, ja to chociaż coś zrobiłem. Chociaż to trochę odwzorowałem. A nie zrobiłem wiaty na, na samochód yy, z klocków Lego. Ja, ja to chociaż nie zrobiłem wiaty na dwa blo, bloczki. No i niestety przegrałem. Fiu, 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 fiu. Chcę pod tym przejść, ale nie mogę. O, w ogóle spróbuję na tym skoczyć. Jak mi się nie uda, to na to. I wsiu, nie udało się. Pyk, pyk. Dobra, szybko. Mam, jeden, mam jedną próbę. Albo... Nie, no weź. Szybko, szybko, szybko. No nie. Dobra. Proszę coś łatwego. Kiedy prosisz o coś łatwego, tymczasem los. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy i... Pyk. Złe miejsce, czy mi się tylko wydaje? A. Dobre mie miejsce. Tak, tak.
Skończyłem. Yeah! Gdyby nie było lagów, to bym skończył szybciej niż, no z jakieś dwadzieścia sekund mi, minimum. No i patrz, idę w przód, to mnie cofa. Idę w przód, to mnie cofało. Dobra. Szybciej, praktykant. I mówi to ten, który sam jest pra prakty praktykantem. Odpada. Alo kasiaka. Alo kasiaka, kasiaka, kasia, kasia, kasia. O, co my tu mamy? Trampolina! No na raz, dwa, ra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli na trzy bloki. Czyli raz, dwa, trzy, cztery. Teraz tak, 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 tak. I hopa. Tak i tak. Na dwóch krańcach. Tu, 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 tu. Albo jeszcze tak, tak, tak. No. No, ten to na pewno odpadnie, bo on zrobił jakiegoś kwadratowego, nie wiem co. Co to? No tak, wiedziałem. Slime, no nie. Na ile bloków? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, załóżmy osiem. Tyle mogę założyć. Hop, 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 hop. Tu, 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 tu. O, tak. Teraz oko na... Kiedyś się dało latać, ale już nie. Hop, hop. Szybciej! Zbytnio nie mam trochę czasu. siedemdziesiąt jeden. Kto ma gorzej? Nikt. Fiu, fiu. A jeszcze napisać lubię diamont. Dobra. Pamiętajcie widzowie, pięćdziesiąt pięć subów równa się sześćdziesiąt subów. Więc żeby mieć sześćdziesiąt, musicie dobić, a mi się właśnie udało.
To zrobić. No i w końcu się załadował Lunar, którego już teraz nie potrzebuję. No, więc pamiętajcie widzowie, komentarz Bedwars plus, pamiętajcie, Bedwars plus Speed Builders. Tu macie nawet nazwę, więc możecie sobie zatrzymać filmik, czy, czy oglądacie to na telefonie, czy tablecie, czy nawet na, na laptopie, czy komputerze. Wpiszcie Bedwars plus Speed Builders. Przypnę wam serduszka, a ja właśnie teraz zapomniałem. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Dobra, widzowie, trzeba polecieć tędy. Dobra, widzowie. Um, przejdziemy tu. No i jak to teraz mam zrobić? A nieważne. No czterdzieści dwa procent. To ma gorzej nikt, więc wygrałem. W ogóle dwie te, dwie wyspy się rozsy... Nie. Dwie wyspy się, ro, się rozsypały, bo jeden wyszedł, a drugi to już nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem, dobra, szybko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. A, dobra, już, już mam siedem. Szybko, tu, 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 szybko, tak, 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 tak. Proszę, daj się, proszę, proszę, jest! Nie możesz wyznaczoną strefę. Udało mi się? Wygrałem? To czemu mnie nie, mnie nie zaliczyło? Przecież wszystko dobrze. A, oczy niżej. Oczy powinny, powinny być właśnie tu. Co ja w ogóle w środku tego głupka? Nic, dobra. No, to już wiadomo, że odpadnę. No dobra, to jest na trzy. Raz, dwa, trzy tu i tu jest takie, takie coś. Znaczy raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tu takie coś. Tu i tu. Teraz tylko tak, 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 tak i tak. Tu. Tak, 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 tak. I tu. Jest! Udało się. Płot z klocków. To jest płot. To jest płot. Dawaj, jedna osoba, skończ, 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 proszę. Kto to buduje w ogóle? Kto jeszcze buduje? Ona? A ona. A, dobra, ona. Dobra. Ona jeszcze buduje. Ona jeszcze buduje. Ale jeszcze przegra. Ale jeszcze przegra.
Ty, a jestem w dół. Dobra, T N T. Pierwsze trzeba zrobić to, czyli raz, raz, dwa, trzy, grubość na trzy i tam cztery. Szybko, raz, dwa, trzy. Okej, tu, tu i tu. Tu, nie, nie, jak to było? Tu. Nie wiem, jakoś szło tak. I trawa była... Ktoś wyszedł w ogóle. osiemdziesiąt procent. Proszę, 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 no nie, no. Zostały tylko trzy osoby. Naprawdę. No i jeszcze dostaję teraz takie łatwe. Gdy ja opuściłam grę. Dobra, teraz coś innego zagrać, bo to już trochę nudne. No, zobaczmy na zegareczku, co my tutaj mamy. Sky Games, Bed Wars, U H C, Head Wars, Build Games, Arcade, Prototypek, Skybox, Chest, Survival, Cox, Anarchia. Hmm, były tutaj takie mini gry, o ile pamiętam. Tylko gdzie to było? Skywars, nie, Sky, tak, Sky Games, Bed Wars, U H C, Head Wars, Build Games, Arcade, Skybox, Chest, Survival, Cox. No to trzeba wejść w lobby. Eee, T N T Games, Anarchia, Speed, Speed coś tam. Sky Games. Mogę zobaczyć na Sky Gamesach. Może będzie. Co to jest? The Bridge! The Bridge! Chcę w to zagrać. A losowa mapkę mi dajcie, proszę, proszę, proszę. Yes! Czekaj. Ej, to nie powinno być to nasze... E, aha. Aha. No, ci mnie tak jakby porobili. Nara.
No nie, gdybym teraz się skraszował, to bym to wygrał. Bo zanim on, on by się odrodził, tam inne rzeczy zrobił. Pup! O ja cię nie. Loczek, loczek, loczek! Nie, już miałem z niego strzelić, ale mi się wszystko pomyliło. Tak? Nie podam się, nie podam się, nie podam się! Odejdźmy stąd. Oj, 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 no nie. Ci widzowie, tu się teraz strzała zbugowała, którą strzeliłem. Balonczek, już cię nie ma. Teraz tak, tak. Te, a co? Jak? Aha. No i nie, no i przegrana. Dasz jedną wygrać. Aha. No to dzięki, wiesz. O nie. Dobra, proszę, idź, idź, idź. Idź, klaczuj się i wygraj. Nie! Widzowie, mnie denerwują. Jak to możliwe?
Ot, ja ci zaraz, zaraz pokażę, jak profesjonalni gracze grają. Ej, ale ja zjadłem to, tego rewa, to było widać. I co? I mu się to zjada w pięć sekund? No, to, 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 to widać. Siu, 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 siu. Siu, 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 siu. Ty co, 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 co? Wygrałem. Wygrałem. Dobra. Gdzie no? Naprawdę. Gdzie no? I to jest prawdziwy gracz. To jest uczciwy gracz. Nawet je, jeżeli ma szansę wygrać, on, on da wygrać. Był miły i jest miły, więc szacun. No dobra. Tu, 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 tu. Z kim gram? D hubixx dwanaście. Pozdrawiam, pozdrawiam. Co to za efekty? Czemu to są takie efekty? Cały set. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Ja jestem ko koksup. Wow, ale dostałem fajny efekt. Nie, no ty... No i z kim zostałem? Aha, sam? Czy on wyszedł? No dobra. To i tak nie, nie miałem po co grać. To było wiadomo, że i tak przegram. Miłosz zero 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 jeden zero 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 dwa. Pozdrawiam. Pozdrawiam ze Stegny. Dobra. Tutaj pyk, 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 pyk.
O, żelazny miecz, to coś dla mnie. A jedynka i trójeczka. Sobie wymienimy. Za jedynkę, trójeczka. I przegrana, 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 przegrana. Dobra. Tak mam tu gdzieś. A nic, już dobra. <laughs> Eee, lewy, lewy, dobra. Nie chce mi się czytać cyferek, więc pozdrawiam. Tu, pu, tu, pu, tu, pu, ciu, pu, typ, tu. sześć sekund, sześć sekund, sekund. Dobra, ty. On mi zabrał skrzynkę tą, to ja wezmę sobie tą. I zabrał mi kolejną. Oni biorą w ogóle? A, biorą. Ej, ale z nich progamerzy, dosłownie. Rel. Wzięli od razu, wzięli te, wzięli od razu te skrzyneczki. To zostawili nic. Okej. Ciekawe. Ja! Buntuję! A, gdybym miał więcej bloków i wodę, to bym wylał ją pod siebie i bym wygrał. No dobra, może nie wygrał. <gasps> Ul. Ul. Lulul. Lulul. Bum. Ul. Ul, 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 ul. Ul. Dobra. O, wędka! Moje ulubione narzędzie to taki gierek. Woda! Moje drugie ulubione narzędzie to taki gierek. Dobra, widzowie, teraz polecimy sobie na tą skrzyneczkę. Tutaj. No i niestety, ale... Dobra, dobra widzowie, yy, polecimy sobie teraz do tego typeczka. Niestety on jest bardzo dobrze uzbrojony. No i yy, trochę będzie trudno, ale sobie jakoś poradzę. O nie, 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 nie. Aha. No to fajna perła. Ha, kolejna gra. Halo widzowie, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Ja się z wami żegnam. Cześć!